Dzielisz się wartościową wiedzą i wskazówkami, ale Twoje treści nie docierają do szerokiego grona odbiorców. Nagrywasz podcast biznesowy od kilku miesięcy czy lat, a zasięgi nie powalają na kolana. Czy Twoje działania mają sens? To tylko wybrane kwestie czy pytania, które zadają moi klienci oraz słuchacze podcastu Biznesowe Potyczki Językowe. Czy jednak zasięg jest jedynym kluczem do sukcesu? Dzisiaj pokażę Ci, dlaczego podcast niszowy nie musi mieć tysięcy odsłon, aby odnieść sukces i żeby przyczynić się do rozwoju Twojego biznesu. Są bowiem ważniejsze korzyści promowania niszy w podcaście, nawet przy ograniczonym zasięgu. Zapraszam serdecznie. To podcast o tym, jak pracować z językiem obcym, jak zbudować swój przekaz, żeby klient cię rozumiał, o komunikacji bez barier, o rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią ci pracę, ale sprawią, że język będzie narzędziem, z którego korzystasz na własnych zasadach. Jak chcesz, kiedy chcesz, lekko i bez żadnego stresu. Gotów, żeby lepiej rozumieć swoich klientów i mówić ich językiem? Zapraszam cię na biznesowe potyczki językowe. Agnieszka Papajżońska Wing Person, twoja dodatkowa para skrzydeł. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu biznesowe potyczki językowe. A dzisiaj porozmawiamy o podcaście właśnie. A konkretnie trochę o statystykach, o niszy, o odsłuchach i zasięgach. I przyznam ci, że na początku strasznie się irytowałam. Potem poddawałam pod wątpliwość własne działania, a w końcu nawet chciałam rzucić to całe podcastowanie w diabły. I taka była moja reakcja na komentarze, które no, skupiały się wyłącznie na zasięgach moich treści, na komentarze osób, które nie miały pojęcia, jaką mam strategię biznesową, jakie są moje cele, po co ten podcast nagrywam, do kogo go kieruję. Za to lubiły sobie pokomentować. No bo jak to? Uczysz promocji podcastu, a sama masz kilkadziesiąt odsłuchów na odcinek? No to po co w ogóle się wysilać? Weź, zmień lepiej tę branżę, zmień profesję, zajmij się czymś innym. Czy słyszysz już tego złośliwego chochlika, który aż zaciera ręce na samą myśl o tym, że zaraz ci dogryzie? Wiesz, taki siedzący na ramieniu, który tylko czeka, żeby gdzieś wetknąć tę swoją szpilę? Ja z moim dyskutuję niemal codziennie. Dlatego dzisiaj chcę ci pokazać, dlaczego. Podcast niszowy ma sens. No i w jaki sposób oczywiście zwraca się w Twoim biznesie. Ok, zacznijmy od tego, że podcast niszowy to świetne narzędzie do budowania Twojej ekspertyzy. Podcasty branżowe często skupiają się na bardzo konkretnych tematach, na takich tematach, które wymagają zaawansowanej, nierzadko specjalistycznej wiedzy, no i doświadczenia osoby, która o tym wszystkim opowiada. No i tworząc taką audycję, przedsiębiorca może zademonstrować swoje kompetencje w danej dziedzinie. On po prostu pokazuje, w czym jest świetny, opowiada o tym i rozwiązuje w ten sposób też pewnie jakieś wątpliwości, pytania swoich klientów, edukuje tych klientów i poruszając zagadnienia, które go pasjonują, w których czuje się jak ryba w wodzie. Opowiada o nich w taki przystępny, angażujący sposób, no to z jednej strony potwierdza swoje kompetencje, a z drugiej buduje spójny, wiarygodny wizerunek eksperta. A do tego zyskuje wyróżnik, wyróżnik swojej marki, no i narzędzie, które wzmacnia jego głos, czyli podcast. No i przykładem może być audycja prowadzona przez specjalistę w branży finansów osobistych albo nieruchomości, czy mam wrażenie bardzo popularnego ostatnio Prawa Spadkowego. No i sam zobacz te tematy: budżet domowy i oszczędności, o których nie miałeś pojęcia, ukryte koszty przy zakupie nieruchomości, kwestie dziedziczenia, mieszkania po rodzicach, formalności i opłaty związane z zakupem z rynku wtórnego. No, taki podcast myślę, że ma szansę przyciągnąć. Z jednej strony ograniczoną liczbę słuchaczy, no bo nie każdy jest w takiej sytuacji i potrzebuje tych informacji, ale z drugiej strony ci, którzy sięgną po te treści, zyskają wiedzę w kwestii, z którą się mierzą, czyli rozwiązujemy problem, lub chętniej skorzystają z usług eksperta, aby samemu nie ogarniać tak zawiłych tematów czyli zyskujemy tutaj klienta. Druga kwestia. Która sprawia, że podcast niszowy nie musi mieć dużych zasięgów, żeby działać, dotyczy rozwiązywania problemów. Tutaj już wspomniałam o tym chwilę wyżej. Rozwiązywanie konkretnych problemów naszych klientów, odpowiadanie na ich potrzebę. Niszowe podcasty często skupiają się na rozwiązywaniu bardzo konkretnych problemów, z którymi borykają się ich odbiorcy. Jako prowadzący, możesz zaproponować wyjście z jakiejś trudnej sytuacji, z którą mierzy się więcej niż jedna osoba i ty o tym wiesz, no bo znasz się na swojej branży. Możesz wskazywać najlepsze praktyki wyjścia z jakiejś sytuacji, najlepsze praktyki Jakiegoś działania, nie wiem, na przykład w branży e-commerce, w branży nieruchomości, budowlanej, jakiejkolwiek, tak naprawdę. Możesz opowiedzieć o swoich błędach, o case studies klientów, którzy już znaleźli dzięki Tobie rozwiązanie, no i podzielić się swoim doświadczeniem. W ten sposób zyskujesz zaangażowane audytorium, które wie, że może na Ciebie liczyć i to audytorium może przekształcić się w klientów, może też przekształcić się w ambasadorów Twojej. Marki. I nawet jeśli Twój podcast organicznie nie dotarł do szerokiego grona, no bo nie wszyscy są tym zainteresowani, no to dzięki zadowolonym słuchaczom wieść o nim poniesie się dalej, bo oni będą udostępniać, będą przekazywać osobom, które być może akurat szukają właśnie takiej wiedzy na ten temat i w ten sposób będzie się ten Twój podcast szerzyć dalej. Kolejne zagadnienie to Twoja oferta w podcaście, bo podcasty niszowe. Zresztą w ogóle podcasty biznesowe mogą służyć jako wizytówka Twojej marki, czyli takie narzędzie, w którym zaprezentujesz swoją ofertę. Mogą to być ciekawe rozmowy, to może być wspomniane już case studies, to może być story z Twojego podwórka, jakaś opowieść o sytuacji, z którą sam się zmierzyłeś i sobie z nią poradziłeś, w jaki sposób możesz podzielić się doświadczeniem. To może być opowieść o unikalnych produktach, usługach, o procesie ich powstawania. Podcast to naprawdę świetne narzędzie, Marketingowe, które wspiera Twoje cele, zarówno te bieżące, jak i długoterminowe. Co więcej, słuchacze takiej niszowej audycji z czasem zaczynają traktować Cię jak kogoś, kogo znają, kogoś bliskiego, kogoś godnego zaufania. Jeżeli z Tobą rezonują, jeżeli tam jest chemia no to są bardziej zainteresowani tematem, a to może sprawić, że chętniej w efekcie coś od ciebie kupią. Oczywiście nie od razu, bo jak wiemy tych punktów styku musi być trochę więcej, ale im częściej będą cię słuchać, tym będą mieli świadomość, że po prostu tobie mogą zaufać, bo ciebie już znają, słyszeli, podoba im się Twój temperament, sposób w jaki przekazujesz wiedzę i tak dalej. No i podcast to też genialne narzędzie do budowania świadomości Twojej marki, czyli nie tylko do sprzedaży, do marketingu, ale opowiadania o Tobie, o Twojej misji, celach, wartościach. Dlatego tak ważne jest, aby ten podcast odzwierciedlał Twoją osobowość, no i wiedzę, żeby prowadzący utożsamiał się ze swoją firmą, czyli najlepiej, żeby osoba, która prowadzi ten biznes, prowadziła też ten. Podcast. Oczywiście to nie jest zasada, bo czasami delegujemy kogoś, kto te podcasty będzie nagrywał, dlatego że ma lepsze flow, lepiej się czuje przy mikrofonie itd. Ale warto, żeby to była osoba, która się utożsamia z misją, celami, wizją tego biznesu, bo wtedy ona będzie szczera i ona będzie wzbudzać zaufanie. Dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, że dzięki temu stajesz się autentyczny i ten podcast też będzie autentyczny. To będzie takie unikatowe medium, a słuchacze będą mogli lepiej zrozumieć filozofię Twojego biznesu czy też wartości, którymi się kierujesz w swojej firmie. I jeśli to wszystko jest spójne z ich wartościami, no to wtedy zostaną z Tobą na dłużej. Ciekawym elementem podcastów niszowych jest również możliwość budowania swojego wizerunku jako przedsiębiorcy. Możesz na przykład nagrać kilka odcinków, w których zaprezentujesz siebie, opowiesz historię swojej marki, skąd ona się wzięła, co sprawiło, że robisz to, co robisz, a nie 50 tysięcy innych rzeczy na świecie, i przyciągniesz w ten sposób też ludzi o podobnych zainteresowaniach czy wartościach. A to prowadzi właśnie do tej relacji. Ja się powtarzam, ale to jest kluczowe w podcaście. Prowadzi do budowania osobistej relacji, do skracania tego dystansu. Gdy podcast ma duże zasięgi, to często wiąże się to niestety z hejtem. Z niepochlebnymi komentarzami, z pokazywaniem, że to, co powiedziałeś, nagrałeś, to nie jest prawda, że tak właściwie to może się doucz tego i wcale się na tym nie znasz. I musisz się liczyć z tym, że kiedy masz duże zasięgi i Twój podcast dociera do różnych osób, no to nie każdy, kto Cię słucha, wejdzie z Tobą w konstruktywny dialog. No niestety. Przekonało się o tym kilku moich klientów, których zasięgi idą tygodniowo w tysiące. Dlatego, z jednej strony, super mieć taki zasięg, no bo im więcej osób Cię słucha, tym więcej wyłuskasz tych potencjalnych swoich odbiorców. Ale z drugiej strony, nie tylko takie osoby będą Cię słuchały, a ludzie lubią gadać. Ok, kolejny element to ta bliskość i zaufanie, czyli to, co buduje. Nasz podcast biznesowy to, co sprawia, że to medium jest inne niż wszystkie. Podcasty niszowe faktycznie pozwalają na budowanie silnej społeczności wokół konkretnej tematyki, konkretnej marki czy usługi produktu. Słuchacze takiego podcastu, takiej audycji. Mają szansę, tak jakby ją współtworzyć. Oni aktywnie biorą udział w dyskusjach, zgłaszają swoje pytania, uwagi. To sprzyja po pierwsze interakcji z prowadzącym, ale to sprzyja też temu, że możesz w odpowiedni sposób zmienić swój produkt czy usługę, dopasować do potrzeb, wziąć pod uwagę inne elementy i w ten sposób powstaje taka bardzo cenna przestrzeń do wymiany doświadczeń, do dialogu, do nawiązywania nowych relacji, usprawniania tego twojego biznesu, budowania go razem z twoim audytorium. No i ta relacja między słuchaczami prowadzącym się robi bardzo cenna, a często też ci słuchacze między sobą zaczynają wchodzić w dialog, no i w ten sposób właśnie buduje się Twoja społeczność. To, co myślę jest bardzo fajnym wyróżnikiem podcastu niszowego, to, że często skupiają się one wokół wiedzy, której nie znajdziesz na pstryknięcie palcami. Te tematy są wąskie, one są... Specyficzne, specjalistyczne i dają możliwość do pogłębienia informacji, do analizy zagadnień, do spojrzenia na temat z różnych perspektyw. Prowadzący takiego niszowego podcastu może dzielić się treścią, która naprawdę przyniesie odbiorcom wartość, bo oni jej nie znajdą nigdzie indziej. Nie patrzy on na clickbaity, nie patrzy na dotarcie do szerokiego grona słuchaczy, skupia się na jakości, na użyteczności tego, o czym opowiadano. W końcu to jego ekspertyza, tak, to jest podcast branżowy, niszowy, on ma wspierać twoją markę. I takie niszowe podcasty, one często ukierunkowują się na rozmowy z ekspertami z danej dziedziny, na pokazywanie jakichś nowinek, na pokazywanie jakichś ciekawych rozwiązań, a to przekłada się na wysoką jakość merytoryki. Powstaje dużo wartościowych treści. I tacy eksperci mogą dzielić się wiedzą, doświadczeniem, swoim poglądem na jakiś temat, praktycznymi wskazówkami. To jest bardzo cenny kapitał dla Twoich słuchaczy. I poza tym, kiedy skupiasz się na jakości Kontentu, no to przyciągasz też bardziej zaangażowaną i wierną publiczność, bo ona wie, że przyjdzie do ciebie i dostanie coś fajnego. Ona nie straci czasu, więc gotowa jest zainwestować ten swój czas w wysłuchanie właśnie Twojej audycji. A w momencie, kiedy tych audycji na rynku jest coraz więcej, no to taki wyróżnik w postaci jakości, w postaci tego, że ktoś przychodzi do ciebie, bo wie, że zawsze wyjdzie z takim zastrzykiem jakiejś fajnej, wartościowej treści, no to jest po prostu inwestycja, która się zwróci. Okej, okay. i jak widzisz, mam nadzieję, że pokazałam Ci kilka ciekawych aspektów tego, że podcast niszowy nie musi mieć setek odsłuchów, żeby z powodzeniem wspierać Twój biznes. I kiedy spojrzysz na niego w ten sposób, to okaże się, że ten ograniczony zasięg wcale nie jest wadą, a raczej jest szansą na bliższy kontakt z odbiorcą, na budowanie więzi i na efektywne rozwiązywanie problemów, bo ty masz możliwość odpowiedzieć na ich komentarze, masz możliwość dotrzeć do tych osób, masz możliwość wejść z nimi w dialog, bo ich nie jest aż tak dużo. Kiedy ty masz setki tysięcy odsłuchów swojego podcastu, to czy jesteś w stanie odpowiedzieć każdemu? wyłuskać każdy problem? Myślę, że nie, przynajmniej nie samodzielnie. A skupienie się na ekspertyzie, na rozwiązywaniu problemów Twoich klientów, na budowaniu tej mocnej marki i wysokiego kontentu pozwala tym niszowym podcastom odnosić sukcesy. I to się przekłada na rozwój biznesu. To się nie musi przekładać na dziesiątki zamówień, ale możesz dzięki temu zyskać klientów, którzy mają takie same wartości jak ty, którzy dostrzegą w tobie eksperta i będą chcieć pracować tylko z tobą. I niech to będzie zachęta dla przedsiębiorców, aby szukać w tym podcaście swojego wyróżnika i żeby szukać tej unikalnej niszy, która może nie będzie wielka, ale będzie potrzebna. Bo podcast ma przede wszystkim wspierać Twoje cele biznesowe, ma budować Twój autorytet, ma wzmacniać Twoją markę. A czy potrzebujesz do tego faktycznie tysięcy subskrybentów? Moim zdaniem nie, aczkolwiek chętnie wejdę tu z Tobą w dyskusję. Tym nagraniem, którego właśnie wysłuchałeś, bądź wysłuchałaś, chciałabym też podsumować pewien etap mojej działalności podcastowej i dać Ci znać, że Wkrótce ten temat podcastów w tej formie, w jakiej jest w tej chwili, zniknie z moich social mediów. Nie znaczy, że zniknie w ogóle, ale będzie to wyglądało nieco inaczej. I dlaczego? Dlatego, że chciałabym, żeby ta moja podcastowa wiedza trafiała do osób, które faktycznie są zainteresowane tym tematem. Dlatego jeżeli chcesz uczyć się o podcaście, chcesz uczyć się jak wspierać podcasterów, w jaki sposób budować strategię swojej komunikacji właśnie w tym medium, to serdecznie zapraszam Cię, abyś zapisał się do mojego newslettera. Jeżeli tylko chcesz dostawać informacje o nowych odcinkach, o tym co ważnego w nich zawarłam, no to szybko się zapisuj. W prezencie otrzymasz fragment mojej książki Podcast w Biznesie i dowiesz się, na jakie pytania warto odpowiedzieć, zanim rozpoczniesz nagrywać własną audycję? Także w opisie do tego odcinka znajdziesz przycisk, który pozwoli Ci się zapisać i pobrać ten fragment. Znajdziesz go również w moim bio na Instagramie WingPerson, więc serdecznie Cię tam zapraszam. A tymczasem ja szykuję się do kolejnych odcinków, już na bardziej takie projektowe tematy związane z podcastem w takim szerszym ujęciu i mam nadzieję, że znajdziesz tam też coś dla siebie. Do usłyszenia w sieci. Pa, pa. Słuchałeś podcastu Wing Person, biznesowe potyczki językowe. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, koniecznie zajrzyj na moją stronę www.wingperson.pl. Znajdziesz tam więcej inspiracji i wskazówek o tym, jak tworzyć podcasty, kreować opowieści i oczywiście, jak swobodnie i z lekkością komunikować się w języku obcym. Zapraszam serdecznie. I do usłyszenia Agnieszka Papaj Żołnierska.